Uwaga, cztery prawy do pięć lewy, ten spokojniej. cztery prawy do pięć lewy. cztery prawy do pięć lewy. sześćdziesiąt szczyt. sześćdziesiąt szczyt. sześćdziesiąt szczyt, pięć lewy przytul, pięć prawy, pięć lewy przytul, pięć prawy, cztery lewy krótki, pięć lewy przytul, pięć prawy, cztery lewy długi. Dobra, spokojnie, pojedź do przodu, tam nawróć. Spokojnie, bo woda była, poleciała. Spokojnie. cztery, pięć lewy, sto dwadzieścia, spokojnie. I pięć plus lewy. pięćdziesiąt dwa lewy z drogi, pamiętaj z drogi, spokojnie. Tu z drogi, spokojnie. pięćdziesiąt. pięć prawy, trzydzieści cztery prawy podwójny, dwadzieścia podwójny, pięć lewy, pięć lewy.
Poczekaj, nie wiem, gdzie jestem. To jak?
A to jak?
Jakie pięć?
Dobrze, spokojnie, dwa, spokojnie, spokojnie. Dwa prawy ciąć, dwa lewy, dobra, sześćdziesiąt, dwa prawy ciąć, jestem, spokojnie, spokojnie, sto pięćdziesiąt, oddychaj, dwa prawy nie ciąć, spokój, nie ciąć, zostaw ręczny, osiemdziesiąt prostój, dwa prawy, dwa prawy, czterdzieści prostój, czterdzieści prostój, dwa minus prawy, kwadratowy serek, zostaw ręczny, jedź dookoła, kwadratowy serek, tam wyjeżdżasz spokojnie przy wyjeździe, sto dziesięć, pięć prawy, dwadzieścia, spokojnie partię, trzy, trzy lewy, spokojnie, trzy prawy, dwadzieścia, do, dwa plus prawy, spokojnie, pięćdziesiąt to dwa lewy, czterdzieści dwa prawy ciąć, nie, nie ciąć, sześćdziesiąt, przestań chodzić na tym ręcznym, spokój, mniej gazu, bo urwiesz coś, sześćdziesiąt, pięćdziesiąt, dwa minus prawy, słuchaj, trzydzieści, dwa lewy do cztery lewy, dwa lewy do cztery lewy, zostaw ręczny, już trzy minus prawy do trzy lewy, do trzy lewy, dwieście pięćdziesiąt wybija i już hamuj, hamuj, dwa prawy, spokojniej, spokojniej, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt, zostawisz mi ten ręczny, spokój, Kacper, chcemy do mety dojechać, spokojnie, trzymaj bez gazu, dobrze, jedziemy. Sierżanty dwa prawy, siedemdziesiąt, miałeś tutaj odpuścić, to jest ta końcówka już, trzy minus lewy, trzydzieści pięć lewy, cztery prawy, hamuj, trzy prawy, cztery, hamuj, trzy prawy, pięćdziesiąt, pięć, trzy prawy, Spokojnie, dobrze.
Pięć lewy.
pięćdziesiąt, spokojnie. pięć prawy, jeden prawy, wolno wjedź, wolno wjedź, wo-, zostaw ręczny. Jeden prawy, szeroki, stop, szczyt, czterdzieści jeden prawy, dobrze. Zostaw ręczny, czterdzieści, pięć lewy, cztery lewy, trzy prawy, ciąć później. sześćdziesiąt, sześćdziesiąt cztery prawy, cztery prawy, to pięć lewy, pięć lewy, sześćdziesiąt szczyt, hamuj cztery lewy, do dwa lewy daszek, tu spokojniej, wolniej wejdź, wolniej wejdź i osiemdziesiąt dziury, zostaw ręczny, osiemdziesiąt dziury, pięćdziesiąt trzy, cztery prawy długi, cztery prawy, pięćdziesiąt, trzy lewy szeroko, dwa lewy z drogi, hamuj, hamuj, prawie stań, dwa lewy z drogi, zostaw ten ręczny, pięćdziesiąt, cztery prawy podwójny, dwadzieścia, pięć lewy podwójny, pięć lewy, cztery, o, prosto pojedź, prosto,
Cztery prawy. To jest to, co wypadliśmy wtedy.
tak, dobra, ale jedziemy. czterdzieści prostuj, dwa prawy, dwa prawy. Spokojnie, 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 czterdzieści prostuj, dwa minus prawy kwadratowy serek, bez rękecz, bez ręcznego. Kwadratowy serek. Kwadratowy, pamiętaj o wyjeździe, dobrze. sto dziesięć do trzy lewy, dwadzieścia, trzy lewy, dwadzieścia, trzy prawy, trzy prawy, dwadzieścia, dwa lewy, późny zacisk. Spokojnie partię, dwa minus prawy, syf, dwa minus prawy, trzydzieści, dwa lewy, znowu bez ręcznego pojedź, dwa lewy, do cztery lewy, do cztery lewy, dwa prawy, nie, prze, nie przepałuj tego, dwa prawy, tutaj drzewko żeśmy walnęli na zejściu. siedemdziesiąt trzy minus lewy, trzy minus lewy, stawia ty, uważaj, trzy minus lewy, czterdzieści, cztery prawy ciąć, trzy minus lewy, czterdzieści, spokojniej, cztery prawy ciąć.
Grubo.
No ale udało się w całości, no. Ale w ogóle, jak mi się przypomniało ten Mazowiecki. Dobra, prostuj, prostuj, prostuj. <laughs>
Ej.